Dlaczego ludzie dążą do pieniędzy albo do znalezienia wspaniałej drugiej połówki, ale nie dążą do tego, żeby być zdrowym? Zapraszam. Dążenie do czegokolwiek wiąże się z tym, że odczuwasz negatywną emocję w jakimś temacie, w jakimś aspekcie życia. Przez to, że czujesz negatywne emocje, to zradza się w tobie pragnienie i pragnienie cię właśnie motywuje do tego, żeby robić coś w danym temacie, żeby się lepiej poczuć, bo negatywne emocje są kołem zamachowym ewolucji wszystkiego. No i na przykład twój sąsiad Zenek kupił sobie nowy traktor, ty widzisz ten traktor, mu zazdrościsz, a może sobie rzucimy jeszcze dowcip na rozluźnienie atmosfery. A propos traktora. Anglik znajduje lampę z dżinem, pociera, pociera ją, wyskakuje piękny niebieski dżin. Dżin się oczywiście pyta, jakie spełnić mu życzenie. No to jest taki nie dżin pro, tylko taki zwykły i on tylko spełnia jedno życzenie, a nie trzy. No i Anglik sobie myśli, że a w sumie chciałbym traktor. I on bach i Anglik ma traktor. No, taki zdziwiony, super, jest traktor. Dżinowi się znudziła pogoda w Anglii deszczowa, leci do Maroka. W Maroku Marokańczyk znajduje lampę dżina, pociera ją, wyskakuje dżin, znowu spełnia jedno życzenie i Marokańczyk mówi, a to ja chcę 5 traktorów. Bach, 5 traktorów, patrzy, super, mamy 5 traktorów. W sumie myśli, że mógłby 20 chcieć, no ale 5 też spoko. No i dżin poznaje panią dżinową, robią dziecko, słyszał, że 500 plus jest w Polsce, leci do Polski. Polak znajduje lampę dżina, wyskakuje niebieski dżin, no i dżin mówi, no spełniam twoje jedno życzenie, co chcesz, cokolwiek chcesz, ci daję, nie? Złote kabriolety, 38 traktorów, co chcesz, nie? To ci daję. No i Polak tak myśli, myśli, mówi, a panie dżin, ja w sumie nic nie chcę, ale ostatnio mój sąsiad Zenek kupił nowy traktor, nie? To ja bym chciał, żeby tak w nocy mu ukradli ten traktor, nie? No i wracając właśnie do Zenka, że on kupuje nowy traktor i w nas może się rodzić negatywna emocja, że zazdrościmy temu, że on ma taki wspaniały traktor. No i co mamy zrobić? No właśnie to, że czujemy negatywną emocję, chcemy się poczuć lepiej w tym temacie, czyli musimy mieć na przykład więcej pieniędzy, żeby go kupić i się zastanawiamy, to nas napędza do działania, żeby zarabiać więcej pieniędzy. Możemy mieć inny przykład, nasz kumpel może mieć wspaniałą dziewczynę, och, ach, piękna i my na nią patrzymy, a my tylko mamy Renię Rączkowską, no i się zastanawiamy, co mamy zrobić, znowu się źle czujemy i to nas popędza do działania, co zrobić, żeby też mieć taką wspaniałą dziewczynę. I w zależności od naszych wierzeń, to możemy albo znowu robić hajsy, bo uważamy, że dzięki temu będziemy mieć wspaniałą dziewczynę, albo możemy budować status społeczny, albo chodzić na siłkę, mieć wspaniałe ciało. To nas popycha do tego, żeby działać. Najwięcej ludzi w ogóle dąży do pieniędzy, no tak już zostało nam to kulturowo wciśnięte. No w sumie możecie napisać w komentarzach, do czego wy dążycie, bo jestem ciekawy, czy będzie 90% odpowiedzi, no pieniądz, pieniądz, pieniądz.
Bardzo rzadko ludzie się rozwijają w aspekcie zdrowia, ponieważ no, kiedy się jest młody, piękny i nic ci nie dolega, no to skupiamy się na innych aspektach życia. Chyba że na przykład no, chcemy <laughs> bić dużo hajsu i potrzebujemy dużo energii i wiemy, że żeby mieć dużo energii, to trzeba też zadbać o zdrowy styl życia. No to może być taka jedna z motywacji, czemu się interesujemy zdrowiem. No i weźmy na przykład sobie takiego Jaśka. Jasiek się rodzi, dorasta, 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 ma 15 lat i widzi, że jego znajomi mają problemy z cerą. Nie? No i ich to może przez to, że mają problemy z cerą, odczuwają negatywne emocje i chcą no, pozbyć się tego problemu i może to ich skłonić do tego, żeby zainteresować się na przykład zdrowiem. No ale Jasiek no, w czepku urodzony, ma skórę jak dziecięca pupka, no i przez to, że nie ma w ogóle z tym problemu, to się skupia na innych aspektach i nie skłania go to do refleksji. Jasiek ma potem 21 lat, co drugi jego znajomy jest otyły, to może ich skłonić do tego, żeby zainteresować się zdrowiem, ale Jasiek ma genialne geny, ma bardzo dobry metabolizm i obojętnie ile je, ile syfów w siebie wkłada, to i tak ma sylwetkę Apollo. Nie? Potem Jasiek ma 30 lat, siedzi w korpo po 8 godzin dziennie, potem ogląda Netflixa, mało robi swoim życiem, ale ma bardzo silny organizm i czuje się w miarę dobrze, a jego znajomi się właśnie dziwi, że jego znajomi mówią, że ich tam w krzyżu łupie coś powoli, że się źle czują, że i to ich może skłonić do refleksji nad zdrowiem, no ale nie Jaśka, bo on nie czuje się źle. No i potem Jasiek ma 45 lat i niestety dostaje skorupiaka, który chodzi do tyłu. No i mimo tego, że bardzo dużo pieniędzy ma, to nie daje rady wygrać z chorobą, no i na łożu śmierci Jasiek się zastanawia, że czemu mnie to spotkało, nie? Przecież całe życie mnie w sumie nic nie bolało, dobrze się czułem, dobrze się przecież odżywiałem, nie? Zdrowy styl życia, no a jednak mam tą chorobę i umieram. No i płacz, lament dzieci i żony, no, mniejszy lament sąsiada Zenka, bo on miał oko na żonę, no ale to tam mniejsza o to. I tutaj jest właśnie pułapka ludzi, którzy mają bardzo silny organizm, których na początku nic nie rusza, mimo że się źle się prowadzą, bo się dobrze czują i nie muszą nic zrobić ze swoim zdrowiem. No bo to by był absurd, żeby jeść coś, co mi nie smakuje na początku i coś, co jeszcze może być droższe, zamiast jeść coś, co mi smakuje. Jeżeli nie mam żadnych konsekwencji tego, że jem coś, co mi smakuje. To by był absurd, żeby w ogóle się w tym aspekcie interesować i coś zmieniać w życiu. Lepiej zmieniać coś w innych dziedzinach i w innych tematach. No i tutaj właśnie jest pułapka współczesnego żywienia, że my od razu nie odczuwamy Negatywnych konsekwencji naszych wyborów żywieniowych, jeżeli oczywiście nie przegniemy, bo możemy wracać po imprezie o 4 nad ranem, mamy gastrofazę, no i idziemy na kepsa, do knajpy, która powiedzmy do turasa nie wygląda zbyt atrakcyjnie, no ale trzeba coś wszamać, jemy i potem rano siedzimy na kiblu powiedzmy troszeczkę dłużej niż powinniśmy. Albo wcinamy do Netflixa 3 paczki chipsów i trochę się gorzej czujemy. Albo no, standardowo alkohol, idziemy na imprezę, alkohol, alkohol, lecimy. No i rano każdy pewnie z nas miał to uczucie, że już nigdy w życiu nie pije. No i za miesiąc, no powiedzmy za miesiąc to by było dobrze. I następny piątek znowu lecimy się znieczulić i koło się zamyka. Albo jeszcze możemy coś zjeść i mamy bardzo duże gazy i powiedzmy, że nie pachną jak Paco Rabanne. I to też może, te wszystkie sytuacje mogą nas skłonić do refleksji nad tym, żeby się zainteresować naszym zdrowiem, ale rzadko się tak dzieje, bo to jest za mały bodziec, za mało tych negatywnych emocji, bo najlepszym nauczycielem niestety albo stety jest ból. Nie? Czym większy ból, czym większy jest ten bodziec, tym większe szanse, że ludzie się zainteresują się danym tematem, żeby rozwiązać swój problem. I ludzki organizm jest, no na serio, on jest taki genialny, on jest taki niesamowity. I przez to, że no, bardzo dobrze sobie potrafi poradzić z jakąś ilością toksyn, to jeżeli my się codziennie jemy, powiedzmy, nie bardzo źle, tylko tak sobie, no to się odkłada lata, przez dziesięciolecia często i dopiero jak właśnie tak jak Jasiek mamy no, 45 lat albo więcej, to możemy czuć jakieś negatywne konsekwencje tego. A to <laughs> właśnie, że od razu nie czujemy bólu, to nie znaczy, że koniecznie to wszystko jest zdrowe, co my spożywamy i jak się prowadzimy w życiu. Bo jeżeli byśmy na przykład odczuwali, nie wiem, zjemy coś i dwie sekundy albo nawet sekundę takiego silnego bólu i koniec, to już by mogło to być skłonność do jakiejś refleksji, ale tak niestety nie ma. No i tutaj dochodzimy do tego, że w młodym wieku, jeżeli się jest chory albo ma się jakąś dolegliwość, to może być błogosławieństwo, bo to skłania młodego człowieka do tego, żeby się zainteresował zdrowiem. No i ja tym filmem chciałbym skłonić ludzi do refleksji, ludzi, którzy no, głównie są młodzi, bo jednak starszym no i tak coś zawsze dolega i to już może być tym no, punktem zapalnym, żeby coś robić ze swoim życiem, oby nie za późno. Ale no, film, żeby skłonić do refleksji młodych ludzi, żeby się zastanowili, czy na pewno to, co jedzą, to co wkładają na talerz, No, jest na pewno najzdrowsze i najbardziej wartościowe, że może warto coś zmienić. Ja też zrobiłem taki film 5 trików, 5 zmian żywieniowych, które możesz wprowadzić w swoje życie. Bardzo łatwe, bardzo proste. Dam tam link w opisie. No, które możemy wprowadzić do swojego życia i no, zmieniać swoje życie na lepsze. No to tyle ode mnie. Jeżeli chcesz więcej takich treści, które sprawiają, że możesz mieć lepsze życie, to subskrybuj, dawaj łapę, pisz komentarz, jak Ci się podobało, czy masz jakieś pytania, może jakie tematy poruszać. No i wszystkiego dobrego, obojętnie u jakiego turasa wcinasz kepsa, nie? Piona.